Oh, what?
Me? Me? Think.
Dam ci tego flesza. Co mi pokazałeś?
Thank you.
Jeszcze raz?
Dam ci tego flesza.
Tępić kurwę.
Stąd.
Ale on idzie chyba, wiesz?
A, dobra, dobra. Zajebałem się sobie.
Oh, sorry.
Ej, to chodź, chodź boostniemy się na shorta. Biceps!
Ja się wcelowałem. Białą mam.
Nice.
Dobra, nice, kurwa. To nie mają jak wejść, kurwa.
Fajny Zeusik.
Piosenka.
<clears throat> Podobał się Zeus?
He's
Fajne, fajne.
Dla ciebie to było.
Core. Let me top any.